2025 rok jawi się jako rok niezwykle wymagający dla całego świata, którego umowna część wschodnia znajduje się na kursie kolizyjnym z Zachodem. To, przed jakimi wyzwaniami stanie republikańska administracja i jak z owymi wyzwaniami zamierza sobie poradzić obecny hegemon, zadecyduje o globalnym pokoju lub konflikcie. Jest to niezmiernie istotne dla każdego z nas. Każdego, kto cokolwiek posiada, próbuje tym na podstawie budowanych oczekiwań wobec przyszłości zarządzać, a może ma nawet ambicje pozostawić lepszy świat przyszłym pokoleniom. Okres międzyświąteczny to zwykle idealny moment na spojrzenie wstecz i refleksję nad tym, co pozostawia po sobie miniony rok w światowej gospodarce czy geopolityce, ale i spojrzenie w kierunku przeciwnym, a więc na wyzwania w roku kolejnym. Patrząc na nie z dzisiejszej perspektywy, można odnieść wrażenie, że ich lista ciągnie się w nieskończoność. Nie przedłużając więc, spójrzmy na nie wspólnie. Rozpoczynając nasze spotkanie, chciałoby się powiedzieć, że za nami wyjątkowy rok, ale w trakcie każdego roku w światowej gospodarce i na poziomie poszczególnych aktywów dzieje się tyle, że w zasadzie każdy rok jest na swój sposób unikalny. 2024 nie był więc pod tym względem wyjątkiem. Na poziomie geopolityki wciąż nie udało się rozwiązać konfliktu między Rosją a Ukrainą, czy też mówiąc precyzyjniej między globalistami i Zachodem a Rosją. Do tego rozpalił się też w ostatnich miesiącach ponownie tlący się konflikt na Bliskim Wschodzie. Poza ogromem ludzkich tragedii, oba te konflikty mają potencjał do rozlania się do postaci globalnej, żeby nie użyć precyzyjnego stwierdzenia, z którym ten serwis będzie miał problem. Kolejnym klockiem tej układanki była wygrana Donalda Trumpa, który ze wspomnianymi globalistami nie zamierza się układać, a jeśli nawet poszedłby na jakieś ustępstwa, to tylko z korzyścią dla Ameryki, którą, jak wiecie, stawia zdecydowanie na pierwszym miejscu. Widać to było już w ostatnich tygodniach, gdy świat obiegły zapowiedzi ceł nakładanych na importowane do USA towary, a wszystko po to, aby wymusić na lokalnej gospodarce konieczność ich odtworzenia. Wykorzystanie własnej dominacji jako światowego hegemona za pomocą gróźb nakładanych ceł widzieliśmy także w odniesieniu do żądania zaprzestania prac nad nowym środkiem rozliczeniowym przez kraje BRICS, o czym opowiadałem Wam już szczegółowo w materiale z 6 grudnia. Nowa administracja bowiem doskonale zdaje sobie sprawę z ryzyka, jakie taki alternatywny system rozliczeniowy stworzyłby wobec dominującego świat dolara. Z kolei kilka dni temu dowiedzieliśmy się z otoczenia Trumpa, czyli tzw. osób zaznajomionych ze sprawą, że USA zgodzi się dalej finansować konflikt na Ukrainie, ale zażąda od sojuszników NATO partycypacji we wspólnym budżecie na poziomie 5% względem PKB. Trump jak na razie się do tego nie ustosunkował, ale też wyraźnie tego nie zdementował. Otwartym pozostaje więc pytanie, czy jest to jakaś sondująca nastroje europejskich przywódców zagrywka. Warto przypomnieć, że obecny poziom tej partycypacji to 2%, Ale i tak wielu uczestników sojuszu nie respektuje wcześniejszych ustaleń. Według szacunków na ten kończący się rok poniżej progu 2% znajdą się Hiszpania, Słowenia, Luksemburg, Belgia, Kanada, Włochy i Portugalia. Z kolei na górze tej tabelki mamy także prymusów, z Polską na czele. Choć w naszym kontekście szacunki na ten rok wskazują na poziomy przekraczające 4%, a więc dwukrotność poziomu wymaganego, to w kontekście Ukrainy warto także dodać koszty tutaj nieujęte, jak wszelka pomoc osób prywatnych, przekazanie uzbrojenia, świadczenia socjalne dla Ukraińców z naszego budżetu czy prawa emerytalne. Kancelaria prezydenta koszty te szacowała w połowie listopada na niemal 5% polskiego PKB. Innymi słowy, polski podatnik ma teraz na utrzymaniu w zasadzie dwa kraje. Na poziomie geopolityki otwartą pozostaje także kwestia stosunków nowej administracji w Waszyngtonie z Chinami. Choć padają nieśmiałe próby wyciągnięcia ręki, jak wystosowanie zaproszenia dla Xi na styczniową inaugurację prezydentury, gospodarczy kurs jest ewidentnie kolizyjny, bowiem dedolaryzującym się od lat Chinom, podobnie jak całemu blokowi wschodniemu, dostarczanie realnej pracy, czy to w postaci towarów, czy też usług, w zamian za coraz mniej wartego dolara niespecjalnie już odpowiada. Przed nami zatem rok solidnych wyzwań w światowej geopolityce, ale też wszystkie oczy zwrócone będą na amerykańską gospodarkę, w której zegar zadłużenia tyka nieubłaganie. Uczestnicy rynku zadają sobie pytanie, jak nowa administracja rozwiąże problem wynoszącego 36 bilionów dolarów długu, przekraczającego jednocześnie 123% amerykańskiego PKB. Póki co globalny kapitał nadal chętnie posługuje się dolarem czy nabywa amerykańskie obligacje. Choć wspomniany już Wschód zaczyna się w ostatnich latach coraz intensywniej dystansować od czynienia głównym beneficjentem całego systemu amerykańskiego hegemona. Bardzo interesująco może to zostać rozegrane na poziomie pogrążonej w światowym spowolnieniu, przytłoczonej kosztami Zielonego Ładu, odciętej od rosyjskich węglowodorów i coraz mniej konkurencyjnej Europy. Spójrzcie zresztą na rewizję wzrostu gospodarczego dla strefy euro w badaniu Bloomberga. Warto tu zadać pytanie, jak kraje naszego kontynentu miałyby w takim otoczeniu spełnić sondowany na razie wymóg partycypacji w natowskim budżecie na poziomie 5% PKB. Nawiasem mówiąc, mam nadzieję, że wiecie, co zgoda na spełnienie tych warunków przez sojuszników NATO oznacza dla amerykańskiego sektora zbrojeniowego. Dodajcie do tego także żądanie nowej administracji Trumpa dotyczące kupowania gazu i ropy od Stanów Zjednoczonych pod groźbą nałożenia ceł. Może się więc okazać, że podobnie jak Wschód, także i Europa zacznie się coraz mniej komfortowo czuć pod przywództwem obecnego hegemona. To z kolei równie dobrze może zacząć kierować jej wysiłki na rzecz współpracy ze Wschodem i z czasem okaże się, że zbyt duży nacisk na kij zamiast marchewki przez Stany Zjednoczone obróci się przeciwko nim, tym bardziej przyspieszając erozję amerykańskiego prymatu. Biorąc pod uwagę aktualną sytuację fiskalną USA i wykluwające się trendy dedolaryzacji, może się okazać, że Stanom Zjednoczonym będzie coraz trudniej plasować kolejne emisje długu. Długu niezbędnego przecież do siłowego wymuszania posłuszeństwa wobec obowiązującego dolarowego systemu.
Tylko w przyszłym roku Departament Skarbu musi wyemitować obligacje za niemal 7 bilionów dolarów. Zobaczcie natomiast, jak zmieniły się rentowności obligacji od rozpoczynającej cykl luźniejszej polityki monetarnej wrześniowej obniżki stóp procentowych. Przypomnę tylko, że rentowność jest odwrotnie skorelowana z ceną obligacji, a więc gdy rośnie rentowność, spada cena. Intuicyjnie wydawać by się mogło, że obniżki stóp procentowych, a więc obniżki ceny pieniądza, powinny również spowodować, że obligacje będą mniej płacić. O ile jednak stopa procentowa ustalana jest administracyjnie przez władze monetarne, czyli w przypadku USA przez Federalny Komitet do Spraw Operacji Otwartego Rynku, który kojarzycie pewnie bardziej pod skrótem FOMC, a w Polsce jest to Rada Polityki Pieniężnej, o tyle już ceny obligacji ustalane są przez rynek, który nimi handluje. To wszystko naturalnie przy założeniu, że w owy rynek nie zacznie ingerować regulator, uruchamiając na przykład program skupu obligacji mający na celu obniżenie rentowności, czy tworzący prawo rząd, a więc i przepisy dotyczące na przykład minimalnej alokacji w papiery skarbowe przez chcące działać w danym kraju fundusze inwestycyjne, a zwłaszcza emerytalne. Przy okazji zobaczcie, jak w ostatnich latach zmieniała się relacja pozbawionego ryzyka głównego konkurenta dolara, a więc złota, do funduszu TLT, dającego ekspozycję na długoterminowe obligacje amerykańskie. Obligacje, które przegrywają ze złotem w ostatnich latach z kretesem. Ponieważ obecnie skup obligacji nie jest przez Fed prowadzony, właśnie ów wolny rynek pokazuje Wam, co wielki kapitał sądzi o konsekwencjach aktualnych obniżek stóp procentowych. Przede wszystkim w zakresie przyszłej inflacji. W poprzednich materiałach omawiałem już chociażby kwestię ponad 6% deficytu, kosztów odsetkowych od amerykańskiego zadłużenia przekraczających bilion dolarów, które nawiasem mówiąc w kolejnych latach powinny stawać się coraz wyższe w relacji do PKB. Aby deficyt budżetowy zaczął spadać, konieczne będą cięcia wydatków. Tymczasem około 1/3 amerykańskiego PKB pochodzi właśnie z wydatków sektora rządowego. Co do zasady Elon Musk ma zająć się cięciem tych wydatków, ale jeśli regularnie śledzicie nasze materiały, to wiecie też, że od początku jestem nieco sceptyczny wobec skali deklarowanych cięć. Im będą one wyższe, tym bardziej obciąży to wzrost gospodarczy Stanów Zjednoczonych. A to z kolei przełoży się na wyraźny wzrost stopy bezrobocia, a co za tym idzie dalszy spadek popytu wewnętrznego i w konsekwencji wpływów z podatków, tak dochodowych, jak i pośrednich. Kółko się zamyka, a recesyjna spirala przyspiesza. Spirala, przed którą ostrzega od kilku kwartałów odwrócona krzywa dochodowości obligacji. A dokładniej moment kończenia tejże inwersji, którego jesteśmy obecnie świadkami. Pamiętajcie też, że rynek pracy jest jednym z najbardziej wrażliwych elementów i to uderzenie w niego może najszybciej pozbawić politycznego poparcia, Przy okazji jednocześnie przywracając tęsknotę za rządami socjalistów, którzy w drodze do wyborów kroczyć będą z hasłami rozdania stymulacyjnych czeków, co przy zwijającej się, a więc i wytwarzającej coraz mniej dóbr i usług gospodarce, poskutkuje tylko nagłym przyrostem dolarów goniących owe dobra i usługi. Co stanie się wówczas z cenami i siłą nabywczą dolara, mieliśmy już okazję przerobić po roku 2020. Tym bardziej 2025 rok jawi się jako niezwykle ważny, przede wszystkim pod kątem tego, jak nowa administracja poradzi sobie z tak ogromną listą wyzwań, zarówno na poziomie geopolityki, geoekonomii, obrony rynku wewnętrznego, czy zatrzymania w zarodku odwrotu od dolara, w którego coraz silniej bije ryzyko rozpędzającej się spirali zadłużenia, którą już teraz zaczyna sygnalizować rynek obligacji reagujący wzrostem rentowności na obniżki stóp procentowych. Czy nowa administracja w Waszyngtonie zrobi to kijem czy marchewką? Czy nie odniesie przypadkiem efektu odwrotnego do zamierzonego? I w końcu, czy przyglądające się temu na razie z boku Chiny, widzące przyspieszającą listę wyzwań stojących przed Stanami Zjednoczonymi, uznają ją za swoją szansę i wejdą w którymś momencie w sposób otwarty do gry, otwierając chociażby kolejny, potencjalny punkt zapalny skoncentrowany wokół Morza Południowochińskiego, a więc Tajwan, który swoim znaczeniem dla Amerykanów przykrywa Ukrainę i Bliski Wschód razem wzięte. Rok 2025 będzie także wyzwaniem dla inwestorów, którzy muszą ułożyć wobec tych ryzyk swoje portfele i ich przemodelowanie zobaczymy już najprawdopodobniej w styczniu. Po tak udanym dla amerykańskiego rynku akcji roku, nawet zarysowanie się tychże zagrożeń niekoniecznie skłaniało do wyprzedaży w grudniu, co ma związek chociażby z kwestiami podatkowymi. Jeśli bowiem posiadacie akcje ze sporym, niezrealizowanym zyskiem, oczywistym jest, że będziecie woleli z ich ewentualną sprzedażą poczekać do stycznia, gdy obowiązek podatkowy związany z zyskiem kapitałowym będzie wówczas odsunięty o kolejny rok. Podsumowanie tegorocznych stóp zwrotu z poszczególnych aktywów, czy kwestia inwestycyjnych szans i zagrożeń w 2025 to już jednak temat na odrębny materiał. I właśnie temu przyjrzymy się za tydzień. Do siego roku.